Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. Dawno nie było na tym kanale dwóch rzeczy, mianowicie konkursu z nagrodami oraz pytań i odpowiedzi, więc postanowiłem połączyć oba byty. Jeżeli chodzi o konkurs, miałem w planach przeprowadzić go dopiero z okazji Dnia Fajczarza pod koniec lutego, ale z uwagi na to, że nie jestem pewny, czy wtedy będę mieć warunki do nagrywania materiału, więc zostanie to przeprowadzone wcześniej. I jest to konkurs, w który można wygrać aż trzy rzeczy, więc aż trzy osoby będą obdarowane. A grać warto nie tylko z uwagi na to, że jest większe prawdopodobieństwo właśnie tego obdarowania, ale z uwagi na to, że naprawdę piękne przedmioty wygrać można, które zostały ufundowane przez Brogshop.pl, pracowni fajek z Przemyśla, no, której oczywiście nie trzeba tutaj <clears throat> nikomu w tym środowisku jakoś specjalnie i długo przedstawiać. Do wygrania są kołeczki. Kołeczki z drzewa oliwnego, którymi osobiście się jaram. W ogóle jaram się drzewem oliwnym jako takim, a same kołeczki wykonane są elegancko, są poręczne i bardzo piękne w swojej prostocie. I żeby nie rzucać tych słów na wiatr, no to przeprowadzę pewny społeczny dowód słuszności. Mianowicie sam takich kołeczków używam nie od dziś. Mam aż dwa kołeczki. Jeden jest wrzoścowy, który już kilka lat u siebie mam. Wydawało mi się, że ostatnio zgubiłem go na wakacjach w Grecji, więc następnie kupiłem sobie właśnie wersję oliwną. Potem odnalazłem mój kołeczek wrzoścowy i tak oto jestem szczęśliwym posiadaczem dwóch takich artefaktów, które używam sobie teraz zamiennie. Jeżeli śledzicie moje filmy, to pewnie w niektórych przebitkach mogliście zauważyć, że właśnie one bywają tam obecne. Polecam, ponieważ te kołeczki mają wszystko to, co trzeba i co czyni kołeczek rzeczą bardzo użyteczną. No oczywiście jest obowiązkowa płaska końcówka, która pozwala, wiadomo, ubijać tytoń, ale to, co dla mnie jest niesłychanie ważne w kołeczkach, to jest właśnie skośna część, która pozwala tytoń w fajce, tak, tytoń w fajce od ścianek troszkę odczepiać i przesuwać do środka. Dla mnie rzecz absolutnie obowiązkowa, jak wspomniałem. Także dziękuję firmie Brook Pipes za ufundowanie dla Was tych rzeczy. Więc na czym będzie polegać konkurs? Jak się pewnie domyśliliście już z początku filmu, no będę czekać na Wasze pytania. Pytania pod tym filmem na YouTubie, które macie czas zadać, uwaga, do 7 lutego, do piątku włącznie do 7 lutego, czyli niecałe 2 tygodnie w zasadzie. Każdy może zadać po jednym pytaniu, to jest ważne, po jednym pytaniu i możecie mnie pytać, no co chcecie.
Co chcecie się dowiedzieć, pytajcie o cokolwiek. I najciekawsze pytania zostaną nagrodzone właśnie tymi kołeczkami, zostaną wyłonione. I w kolejnym materiale nie mogę obiecać, kiedy się on dokładnie pojawi, <laughs> ale się na pewno pojawi, pewnie do kilku tygodni. I w materiale, jak się pewnie też domyśliliście, kolejnym, no to na te wasze pytania, a przynajmniej na większość zadanych pytań postaram się wam odpowiedzieć. No i oczywiście wtedy też wyłonimy zwycięzców. Także zapraszam do zabawy. Myślę, że warto wziąć udział. Czekam jeszcze raz na wasze pytania do piątku włącznie 7 lutego. Także to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie.